Co by mogło być moim najlepszym zakupem w życiu? A teraz tak zupełnie serio, chciałbym Ci przedstawić najlepsze wyposażenie treningowe, jakie istnieje. Wszystko zaczęło się od pewnego niemieckiego pana w połowie dziewiętnastego wieku. W dzisiejszych czasach mówi się o nim jako o ojcu dzisiejszej gimnastyki. Wynalazł on dyscypliny takie jak poręcze symetryczne, drążek, koń z łękami, skok czy właśnie ringi. Od lat dwudziestych ubiegłego wieku mówi się o nich jako nieruchome kółka. Do tego momentu były znane jako, dosłownie tłumacząc z angielskiego, latające kółka. Owa dyscyplina ewoluowała przez ostatnie sto lat, kreując tylko kolejne i kolejne wielkie imiona. Do typowej pary kółek doliczone są zawsze pasy. Najpopularniejszym wyborem materiału jest drewno ze względu na jego właściwości i wytrzymałość. Istnieją oczywiście ringi wykonane na przykład z metalu czy nawet plastiku, ale dopóki nie będziesz miał dobrego powodu, żeby je wybrać, drewniane wygrywają pod każdym aspektem. Kolejną kwestią jest rozmiar. Są ringi wąskie, duże, małe, średnie czy szerokie, ale ja bez namysłu zalecałbym wybrać rozmiar olimpijski. Jest zwyczajnie najbardziej powszechny. Niektórych zdziwić może jednak cena, bo za dwa kawałki drewna i pasy trzeba zapłacić od około stu do stu pięćdziesięciu złotych. Ja personalnie wybrałem H M S T X zero siedem, no i nie jest to żadna reklama, ale używam od pół roku i nie mam żadnych zastrzeżeń. Pierwsze doświadczenie ringów będzie dla wielu koszmarem, bo w momencie próby samego utrzymania się na nich zderzysz się z absolutnym brakiem kontroli. Nie martw się, dociśnij kółka do siebie i staraj się wytrzymać jak najdłużej. Z czasem zdobędziesz więcej kontroli. Nie bez powodu nazwałem ringi najlepszym wyposażeniem treningowym, bo zakres ćwiczeń i elementów, jakie możesz na nich wykonać, jest ogromny. Rozbiłem to na trzy kategorie. Pierwszą jest push. Mamy tu do czynienia z dipami, które są wyczuwalnie cięższe. Przy czym łatwiejszą wersją są oczywiście bench dipy. To samo zalicza się do pompek. Z mniej konwencjonalnych ćwiczeń mamy na przykład rozpiętki. Ja wolę je robić z prostymi łokciami, bo targetuję w ten sposób bardziej bicepsy, ale możesz oczywiście robić je na oba sposoby. Do ćwiczeń push zaliczyłbym jeszcze to, czyli podsumowanie wszystkich funkcji ab wheela. Przejdźmy do drugiej kategorii, czyli ćwiczeń pull. Mamy tu na przykład podciąganie, ale z taką przewagą, że mamy do wyboru dowolny chwyt. Prostszą wersją naturalnie byłoby australijskie podciąganie. To, o czym wspomniałem, zaledwie musnęło szczyt góry lodowej, jaką są ringi. Znajdziesz dziesiątki, jak nie setki zastosowań, które skutecznie rozbudują każdy mięsień w twoim ciele. Za cenę karnetu na siłowni możesz kupić najrozmaitsze narzędzie do rozbudowy ciała. Trzecia kategoria to elementy. Chyba najpopularniejszym z nich śmiało mogę nazwać muscle upa. Sam przez dłuższy czas nie mogłem go odblokować, dopóki nie dowiedziałem się, czym jest false grip i nie zrobiłem czterech z rzędu. False grip różni się od zwykłego chwytu tak, że całą masę ciała opierasz na punkcie pomiędzy dłonią a nadgarstkiem. Problemem może być dla niektórych same znalezienie i zrozumienie tego chwytu, ale jest na to kilka sposobów. W pierwszym złap kółko w ten sposób mniej więcej w połowie i przekręć, trzymając nadgarstek w środku. Drugim sposobem jest wyczucie wgłębienia nadgarstka i jesteś w false gripie. Od razu uprzedzam, że to nie jest ani łatwe, ani przyjemne. Przez pierwsze kilka treningów będzie bolało, a nawet zostawiało odciski, Ale to kluczowa część ringów. Trzeba się poświęcić, by wykonać tego jakże boskiego muscle upa z gracją. Jeśli chodzi o elementy na kółkach, to generalnie zagłębiamy się już w temat gimnastyki. Po zrobieniu pierwszego muscle upa możesz spróbować forward roll. Moją radą byłoby utrzymanie przez cały czas wspomnianego false gripa i uważanie na kość ogonową. Warto spróbować również L-sita. Jest znacznie bardziej wymagający ze względu na brak stabilności kółek, ale kiedyś może się on przeobrazić nawet w V-sita. No i to by było w sumie na tyle z prostych elementów na kółkach, jeśli nie chcemy liczyć handstanda, ale ja i tak nie mam za dużo do powiedzenia w tym temacie. Ciężko by mi było przejść temat ringów bez chociażby pokazania, jak są używane przez topowych gimnastyków, więc proszę bardzo.
Podsumowując, ringi to jest świetny suplement i do kalisteniki, i do tradycyjnego treningu. Praca z kołami gimnastycznymi może zagwarantować zbudowanie dostojnej sylwetki, a treningi z ich użyciem są także doskonałe dla osób chcących poprawić swoją mobilność. Dzięki różnorodności ćwiczeń, ringi mogą być wykorzystywane przez osoby o różnym poziomie zaawansowania, co czyni je moim zdaniem najlepszym przyrządem treningowym, jaki istnieje. Warto również dodać, że cały ten zestaw zajmuje mniej miejsca niż piłka do siatkówki, co jest kolejnym plusem na ich konto. Podsumowując, z plusów mamy niezliczoną ilość ćwiczeń, jakie możesz wykonać, od trudniejszych lub łatwiejszych wersji bazowej kalisteniki do elementów gimnastycznych zajmujących lata do osiągnięcia. Rozmiar pozwalający schować je do małego plecaka lub nawet torebki. Mobilność pozwalająca zaczepić je na drążku, na drzewie, na strychu czy gdziekolwiek zechcesz. No i oczywiście cena, która równa się miesięcznemu karnetowi na siłowni. Jedyne minusy, o jakich mogłem pomyśleć, to niektóre osoby pewnie nie będą miały miejsca na powieszenie kółek w domu. Ale jeśli nie chcesz niszczyć swojego sufitu, to tak jak wspomniałem, masz do dyspozycji siłownię street workout i, nie wiem, na przykład drzewa? I to nie jedno.